Linka. Ej, ale zaczynam się bać, nie? Dawajcie 400 łapek, widzę, 400 łapek dobijamy. A czekaj, czy to jest śmieszne, nie? Ej, a fajnie będzie, jak to taki diss jak ostatnio, nie? Taki śmieszny. Bo takie rzeczy są spoko, w sumie śmieszne. Remko, rozlosuj, zobaczymy. Może rozlosujemy, nie? Pomyślimy. Czekajcie. Bo już tego szukam. A to jest na nie publiku? Czekajcie. Ej, bo tego no, nie mogę w ogóle znaleźć, ale dobra, czekaj.
WDGALAXY 217 H21 podkreślenie.
O, dobra, mam.
5 złotych. Daj te 50K.
Dobra, komentarz zostawię po przesłuchaniu. Ej, to trwa półtorej minuty tylko, nie? Piosenka dla trąby. Słuchasz tego na własną odpowiedzialność. Nie odpowiadam za utratę słuchu. Widzowie, słyszycie? Słuchacie na własną odpowiedzialność. 400 łapek i włączamy. Jednej łapki brakuje do 400 łapek i włączamy. Ciekawe, co to będzie. Jak będzie fajne, to jeszcze podlinkujemy. Nie? Podlinkujemy tutaj Lamiego, żebyście dali linka. Podlinkujemy, jak przesłuchamy, dobra? Widzowie. Lecimy. Dobra, i się typamy. Ja nic się nie będę odzywał specjalnie, dobra?
Mam nadzieję, przez filmy też lubiany.
O kurwa, czekaj, bo to za cicho jest. Jeszcze raz? Sorry, ale nie dzięki Makarixu. Ej, nie wysyłajcie przez chwilę donate'ów. Nie wysyłajcie przez chwilę donate'ów, nie. XD, czekajcie, zaraz, zaraz.
Makaronikson. 10 złotych.
Chwila i nie wysyłajcie donate'ów, dobra?
Sri, ale nie.
Nie wysyłajcie przez chwilę donate'ów do tej topki. To przesłuchamy. Ja się nie odzywam przez półtorej minuty, tylko się tepam. I słuchamy.
To on się z Minecrafta znany. Mam nadzieję, przez filmy też lubiany. Zaraz lecimy, anarchię wybombimy, bierzemy lecimy, bijemy diamenty, walimy co chcemy.
Lami co nagrał, nie? I kurwa, bo się tepłem.
Napieprzamy razem, bo my to nie smutasy. Mam miecz drewniany, ostatnio nawet wyenchantowany. Gdy S atakuje, plan nasze rujnuje.
Co to?
Tak nie pokonaliśmy, lecz bomby Maksima zakonaliśmy.
Piosenka!
Trąba, ty jesteś super youtuber. Nawet go twórcy mam na Trąba ciągle szybciej nawet stylem, potem nie mogę Konkurencja ciągle mu zazdrości, bo Trąba ma trombę.
XD, czemu się śmiecie głośniej? To jest na maksa! To jest na maksa! Macie! Podgłośnij, to jest na maksa!
Kto najlepszy w Polsce jest? Tylko Trąba 256.
Ja pierdolę. Ale Sigma, Sigma, nie?
Wiecznie opętany Esik wchodzi mi do głowy, gdy wstaje w nocy, on przy rogu stoi, więc zawsze lamy się nie boi.
Ale cicho, ale nie da się głośniej, przyrzekam.
Czuję się opętany, chyba czuję się chory.
To jest na fulla.
Mam pozbawione życie, zamknięcie białe oczy.
To jest na fulla, zaraz wam podlinkuję. I zobaczycie, że to jest na fulla. Sami sobie przesłuchacie w tle.
Czy to jestem ja? Czy to ja słyszę głosy, teraz słyszę tylko Tylko
Eminem nowy? Też mi się tak wydaje. Dzięki, Tomuś.
dzisiaj liczy całą anarchię.
Podlinkuję wam zaraz, widzowie.
Jednym spadam, nie potrzebuję nikogo.
Cicho.
Mogę zostać zamienić się w własnym komputer.
Nie no, Kurwa, to nie cicho. No i patrz.
Jednym spadam, nie potrzebuję nikogo.
Tomek.
Mogę zostać sam.
21 złotych. Hej, dodasz na DC Piotrek podkreślenie
To już koniec? Koniec chyba.
Nie wiem, z tego rozkmina, że trąbie.
90908, oglądam cię od początku twojej kariery.
Dobra, koniec. Ej, zostawmy łapeczkę w górę. Dawajcie łapeczkę w górę dla szefika. Trąba cicho? Ale kurwa, to ogólnie to było cicho, w OBS daj głośniej, ale nie mogę wam dać w OBS-ie głośniej, bo wszystko będziecie słyszeli głośniej. Bo po prostu Lami tak nagrał, to jest cicho. Dawajcie, ej, dobijmy mu 100 łapek. Dobijmy mu 100 łapeczek, widzowie. 100 łapeczek dla Lamiego.
2DGALAXY 217 H21 podkreślenie V2.
Linka, daj łapcie. Możecie sami to przesłuchać. Bo nas to jest cicho nie przeze mnie, bo to jest tak cicho, ja miałem na fulla to.
5 złotych. To ja chcę druga A na set.
Czekajcie, komentarzyk mieliśmy napisać. Super piosenka. W sumie mogę napisać super wierszyk, bo to bardziej wierszykowe mi się wydaje. End i idę zaraz do endu. Już. Ej, w ogóle 500 łapek jest pod streamem. Jakie